Patrz, jadę po tych szynach, patrz, patrz co się dzieje. <laughs> On tu stoi! Celine Snail ma krew na ustach. Garten of Banban trzy? Musimy szybko uciekać!
Juniorski, lepiej uważaj, żeby ta świnka ciebie nie zjadła, bo masz dużo dobrego tłuszczyku na sobie lol.
No, siemanko, sznuwanko, z tej strony Domi and welcome back to Roblox! Dokładnie, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku w Roblox zagramy sobie w Garten of Banban trzy Obby. Spotkamy się z nowymi postaciami takie jak Stinger Flynn, Nabnab i spotkamy najnowszą postać Chef Pigster. Moi drodzy, jak sami widzicie, obby jest mega ekscytujące, dlatego też zostańcie koniecznie ze mną do końca. Bijcie koniecznie tysiąc łapeczek w górę, jeżeli chcecie więcej Robloxa, a w komentarzu napiszcie koniecznie hashtag świnka, a ja być może zaserduszkuję twój komentarz i pojawi on się na odcinku. Lecimy z tym, bebe! Moi drodzy, jeszcze takie szybkie info. Jeżeli chcecie, aby wasz fanart pojawił się na odcinku, tak jak właśnie te teraz, które się pojawiają, wyślijcie koniecznie wasz fanart na fanart kropka juniorski małpa gmail kropka com. Moi drodzy, Garten of Banban chapter trzy, nie wiem, co tu jest napisane, Rafa. Ktoś się tutaj śmieje. Czy to jest Stinger Flynn? To jest Chef Pigster, a to jest Silent Steve. Moi drodzy, ciśniemy. Ja już w ogóle dostałem dwa przedmioty. Mamy Dronixa i mamy jakiś pilot. O, jestem! Jestem! Moi drodzy, kto wbił dzisiaj do mnie na nagrywki? Crazor, siemanko, Fenciax, siemanko, Franek, subscribe, siemanko, Juniorski, o siema, Kodek Didi, siemanko i Laura, siemanko. Moi drodzy, jeżeli również i ty byś chciał z nami zagrać w Robloxa, wbijaj na Discorda, masz link w opisie i później odblokują ci się kanały takie jak konkursy, bądź też daję znać, kiedy nagrywamy i wtedy możecie wbić i nagrać ze mną. Do... <laughs> Co to było? Te Crazor, ale jesteś banan! Co tu się stało? Ty, patrzcie, bo mamy... Co tu się dzieje? Patrzcie, mamy tego Dronixa, ale to jest spoko. Bardzo mi się to podoba. Moi drodzy, wydaje mi się, że ten chapter trzeci Garten of Banban trzy będzie naprawdę, ale to naprawdę mega gierką. Okej, dobra, mamy pierwszy etap. Czy ja mogę tutaj przeskoczyć? Mogę. Bo generalnie to my zjechaliśmy z chapteru drugiego, zjechaliśmy tą windą, no i teraz poznajmy kolejne nowe postaci. Dobra, weźmy naszego Dronixa i co my tutaj mamy? Nab, Nab, Minion, zwierzak. Cheeky Steve Pet. Okej, ile to kosztuje? Znowu pewnie z dwieście. Uuu, piętnaście? Ja sobie kupię tego, ponieważ mi się bardzo podoba ten zwierzaczek. Dobra, i co teraz? Bo ja sobie to kupiłem i tego nigdzie nie ma, no chyba że muszę reset character nacisnąć, aby się zrestartować i możliwe, że teraz po prostu otrzymamy ten przed... Uuu, <laughs> oh my god, patrzcie to. O nie, nie gadaj, że ja kupiłem coś takiego na, za, za piętnaście bobuksów, no. Ale wygląda dosyć spoko, no muszę wam powiedzieć, że jest fajne. Ja myślałem, że to będzie za mną chodzić, ale to mam po prostu w ekwipunku. No dobra, moi drodzy, <laughs> ciśniemy dalej. Jeszcze nie zaczęliśmy, ale już ciśniemy dalej. Co to jest? Śmierdzący zwierzak Joel. Hmm, to już kosztuje dwadzieścia pięć. No kupię jeszcze, żebyście zobaczyli, co to jest. No i oczywiście musimy się zrestartować i za chwileczkę będę to miał w ekwipunku. O, mamy... Uuu. Uuu, ale to jest sweet. Ale to jest, to jest lepsze chyba. Tak mi się wydaje, że to jest chyba lepsze. Dobra. O co z tym chodzi? A...
<laughs> Bo ja jak po tym chodzę, to takie odgłosy. Dobra, jesteśmy, patrzcie. O, co się stało? Co się dzieje? Ej, bo to mnie wciąga! O nie, Stinger Flynn nas zjadł! O, co teraz się dzieje? Dobra. <laughs> Tutaj się, co się stało? O nie, dlaczego się teleport... E, co się dzieje? Dlaczego szesnaście razy wyszedłem e, z jego ust i znowu wszedłem? Nie wiem, ale co, co w ogóle robi ten przedmiot? Czy to po prostu jest, żeby było? Najprawdopodobniej tak, ale ja sobie wezmę tego Dronixa. Shrek? Czy tobie, czy tobie się ten Dronix podoba?
Aha, okej.
No niestety ten Shrek nic nie mówi, tylko aha, okej. Ale jeżeli chcecie, aby zaczął więcej gadać, może jak zostawicie tysiąc łapeczek w górę, no to może powie coś po prostu więcej. Dobra, patrzcie to, tutaj musimy mega uważać, ponieważ pod spodem są jakieś kolce. Dobra, udało nam się przejść śmierdzący zwierzak Joel. Czy ja mogę go jeszcze raz kupić? Nie, ponieważ już to mamy. <laughs> Ja w ogóle wam jeszcze nie powiedziałem, ale my sobie gramy w ogóle w tą gierkę z R T X-em włączonym i to wygląda tak. I wygląda to dosyć spoko, bardzo fajnie, podoba mi się to, ale z racji tego, iż komputer mi się może zacinać, to po prostu wyłączę i sobie pogram, pogramy po prostu z taką grafiką. Okej, tu jest Laura, napisała X D. Czekajcie, co tam, co tu jest w ogóle u góry? O, co się stało? Coś, ktoś mnie tutaj zjadł. A bo tutaj ktoś wychodzi! E, hej, kto, kto tam jest u góry? Patrz tego. Patrz. Patrz go. <laughs> Co to jest za potwór? Co to jest? A bo jak my wejdziemy na tego X-a, to to jest to, jak było właśnie, jak graliśmy w, w Garten of Banban Chapter dwa i jak się weszło w tego X-a, to Jumbo Josh zabił, zabił Banbalina. A co to jest za potwór? To ja nie mam zielonego pojęcia. Dobra, moi drodzy, ciśniemy dalej. Muszę wam powiedzieć, że w tym chapterze dzieje się tutaj około mnóstwo rzeczy, ale my musimy iść tutaj najprawdopodobniej, jak sami widzicie, do tej windy. Eee, wydaje mi się, że coś się chyba... Nie no, musimy zaskoczyć teraz tu. Okej, a tutaj co... Mm. No nie, nie gadaj, że tutaj będzie Nabnab. Wydaje mi się, że jak my wejdziemy w tego Nabnaba, to on nas wtedy zje, ale Laura już szybko biegnie, <laughs> ponieważ ona się tego Nabnaba boi. Najprawdopodobniej wyskoczy tutaj właśnie za chwileczkę taki niebieski pająk, który się nazywa Nabnab. Nie wiem, dlaczego on się nazywa Cichy Steve Pet. A, Silent Steve, bo ja mam tutaj napisane teraz em, po polsku, Cichy Steve. Ta postać nazywa się Silent Steve. Dobra, moi drodzy, ciśniemy dalej. Co my tutaj mamy? <laughs> Musimy uważać na Nabnaba, który jest na ziemi po prostu. A co się stanie, jak ja w niego... Ja chcę w niego wejść, czekaj! O. <laughs> On mnie zabił. I Crazora też zabił. Dobra, moi drodzy, ciśniemy. Patrzcie, czy ja mogę tutaj użyć karty? Ale nie mamy żadnej karty, aby tutaj wejść. Jakbyśmy się tam jakoś zgliczowali, to może by było spoko, no ale nie wiem, czy to zadziała. Bo jak sami dobrze wiecie, ja mam cheaty na Robloxa i byśmy teoretycznie mogli tych cheatów użyć, tylko oczywiście bym musiał znaleźć do tej gierki, abyśmy mogli tego tutaj też użyć, albo raczej zoptymal- zoptymalizować te moje cheaty. Dobra, co my tutaj mamy? Etap trzeci, idzie... O, wszedłem... Gdzie ja jest? Ty, ja tu nic nie widzę. Gdzie my jesteśmy? Czekaj, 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 czekaj. Bo ty jesteś takim bananem, że ciebie w ogóle widać, ale ja nic nie widzę. O nie, Franek umarł!
O, ja myślałem, że ja tego nie przeskoczę. Co my tutaj mamy? Znowu śmierdzący zwierzak Joel. No ja go tutaj mam, co prawda, ale muszę wam powiedzieć, że jak go załączymy, to ja tutaj po prostu nic nie widzę. Dobra, moi drodzy, ciśniemy dalej. Co my tutaj mamy? Śmierdzący znowu ten, nab, nab, minion <laughs> zwierzak. Minionek, naprawdę? Uwaga, bo tutaj są jakieś lasery. Musimy to przeskoczyć. Następnie tutaj... O nie, nie wszedłem chyba w tego checkpointa. Dobra, teraz mi go zaliczyło dopiero. Nie no, na serio tutaj jest Nab Nab. Patrzcie, jak on wychodzi. Patrzcie, jaki on jest wielki, jak on wygląda w ogóle, nie? Nie mogę tutaj wejść, ale nie możemy też wejść na jego macki, ponieważ gdy dotkniemy jego macek, no to wtedy też od razu zginiemy. Ale ja bym bardzo chciał zobaczyć, co się stanie, gdy my dotkniemy jego twarzy. Stanie się coś? O nie! O, mogę... Chyba mogę na niego wskoczyć, ale... Czekajcie, bo on mnie spycha. Zrobimy tak, patrzcie, wskakujemy. Czekaj, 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 bo on mnie teraz spycha. Skoczymy tu. O nie, to nie zadziałało. Czekajcie, bo ja muszę tu, tu jakoś skoczyć. Dobra, jest, udało się, właśnie tutaj chciałem wejść, dobra? I czekajcie, bo jest... O nie, <laughs> i wy też teraz tutaj weszliście. Ja bym chciał jeszcze wyżej skoczyć, ale niestety nie da się już tam wyżej skoczyć. Ale może zrobimy tak, że on po prostu mnie teraz... Nie, on mnie po prostu spycha, no bez sensu. Dobra, idziemy, moi drodzy, musimy przeskoczyć oczywiście tą mackę, ktoś tam zginął, bo jej nie zauważył. Co to tutaj jest? Nie wiem, co to jest. Ale my musimy iść teraz tędy. Okej, weźmy naszego Dronixa, ponieważ ten Dronix nam będzie mega potrzebny. Nie wiem, jak to zrobiłaś, kotek Didi, że masz i Dronixa załączonego. A, bo go trzeba załączyć i wtedy możemy go używać. Jakie to jest sweet. Dobra, przeskakujemy tutaj, ponieważ wydaje mi się, że my jesteśmy teraz na tej stacji, gdzie najprawdopodobniej pojawi się za chwileczkę Silent Steve. Jak już widzę te prezenty, to wiem, że są to prezenty od Celine Snail, czyli od ślimaka Celine. Tu w ogóle jakieś nożyczki leżą, okej. Escape, tu jest napisane escape, czyli musimy uciekać. Dobra, tutaj po tym koszu skaczemy. Za chwileczkę najprawdopodobniej pojawi się Silent Steve, ale nie jestem pewien. Nie wiem w ogóle, dlaczego tu jest taki długi korytarz. Spójrzcie, widzicie? To jest mega... Ja sobie teraz załączyłem te moje R T X-y, bo żebyśmy mogli tutaj ewentualnie coś zobaczyć, ale niestety nie pojawił mi się tutaj żaden Silent Steve. O, jesteśmy! Jest i Silent Steve! Mówiłem wam, że on się pojawi. Jak on wygląda w R T X-ie? No dosyć ciekawie, muszę wam powiedzieć, że Crazer nawet się tutaj odbija, fajnie to wygląda. All aboard! Wszyscy wsiadać i odjeżdżamy. Najprawdopodobniej tutaj za chwileczkę pojawi się jakiś pociąg i będziemy... E, co teraz się stało? Co się dzieje? Patrzcie, co się dzieje, patrz, jadę po tych szynach, patrz, patrz, co się dzieje. <laughs> A bo tu pociąg jedzie! Aha, tutaj pociąg przyjechał. Dobra, jesteśmy na tym pociągu. Tutaj oczywiście mamy przycisk, ale co się teraz stało z tym? O nie, co się dzieje z tym pojazdem? O nie, za chwileczkę tutaj <laughs> Celine Snail wyskoczy. Czekajcie, ktoś tam umarł. W ogóle ktoś chyba popchnął ten pociąg, dlatego on się tak, o nie, on się tak rozwalił. Ale dlaczego? O, zniknął! Halo! Gdzie jest ten pociąg? Ja chcę stąd odjechać! Halo, bo mnie Silent Steve goni. Dobra, idziemy na górę i z kim my się teraz tutaj spotkamy? Wydaje mi się... Wiedziałem, że tutaj właśnie będzie Celine Snail, czyli ślimak Celine. Patrzcie, jedzie! Jedzie! Jedzie, dobra, ale czekajcie, bo my, my musimy tutaj wskoczyć teraz na tą kłodę. O nie, ona, <laughs> ona się zbugowała! To w ogóle wygląda jak jakiś chleb. Ja sobie może wskoczę teraz na tego ślimaka, gdy on będzie jechał. Patrzcie teraz to. O, dobra, jedzie, patrz.
Eee... <laughs> Dwie kłody naraz przyjechały. O nie, ten ślimak kogoś zrzucił i teraz tutaj ktoś umarł. Dobra, musimy iść na dół. Oczywiście używamy naszego droniksa. Prrrt, otwieramy sobie teraz tutaj zejście na dół. I jesteśmy. No i tutaj znowu jest ten pociąg. Czekajcie, bo chyba tutaj coś trzeba nacisnąć. Zielone, czerwone. Pociąg żaden nie przyjeżdża, ale jesteśmy w końcu, moi drodzy. Celine's Gifts, czyli prezenty Celine. Tutaj za chwileczkę będzie bardzo dużo prezentów. I najprawdopodobniej będzie tak, że nas Celine Snail będzie gonić. Czy ja mogę dotknąć tego prezentu? Nic się nie stanie. O, patrzcie, jak to tutaj jest szeryf. O, kopnąłem go niechcący. I Banban tu też jest. Uuu, ale fajny ten Banban. Ja, ja bym chciał taką maskotkę. Ja nie wiem dlaczego, ale mi się Banban strasznie podoba. I tu jest kolejny Ban... I Opila Bird też jest. Wow, nie no, no patrzcie, jakie tutaj są fajne postaci. Takie pluszaki. To jest Captain Fiddle. Okej, tutaj mamy... O, jaka słodka banbalina! Ale ona jest słodka. Tutaj jest kole- kolejny Opila Bird, następnie tutaj mamy Jumbo Josha, ale ładny. O, i tutaj też kolejny Opila Bird, jakie one są słodziaki. No dlaczego te postaci nas tak atakują i nas zabijają? No przecież one są takie słodkie. No chyba że mówimy tutaj o Nabnabie, który od razu wygląda <laughs> bardzo creepy. Two minutes until the next train. Dwie minuty do następnego pociągu. Czy my naprawdę musimy teraz skoczyć w ten pociąg i nim pojechać? Najprawdopodobniej tak, dobra, i co? Jedziemy! Jedziemy pociągiem! Ej, bo za chwileczkę nas tutaj Celine Snail będzie atakować, patrz! Jest! Jedzie! Celine Snail jest tuż za nami, moi drodzy, my musimy ją pokonać! O, o, czekajcie, bo coś, coś zepsułem chyba. Coś... <laughs> Coś tutaj zepsułem, czekajcie, tutaj w ogóle jakieś nożyczki są. O nie, on, on się wykoleił! <laughs> Ten pociąg się wykoleił! Dobra, jedzie kolejny pociąg. Ja, o, jest i szeryf! Szeryf, chodź tu! No nie jedzie z nami! <laughs> Widzicie to? Ja teraz po prostu zrobię tak, że ja się nie będę ruszać z tego pociągu. Bo on się za chwileczkę znowu wykolei i znowu coś zbugujemy i znowu coś nie będzie działać. Widzicie, on się <laughs> znowu wykoleił. Czemu on tak jedzie? Przecież to nie działa. Ej, nie popychajcie mnie! No nie! <laughs> Bo mnie to spycha tutaj coś, ja nie wiem w ogóle, co się dzieje. Ja może tutaj wskoczę do tego szery... Ja, ja, o dobra, nie, nie da się to... Oh my god, co się teraz dzieje? Co? Czekaj, gdzie teraz? Ja, ja nie wiem gdzie... <laughs> Co się stało? O nie, wyszliśmy po... <laughs> Myśmy wyszli poza mapę! O nie! Czekajcie, a dobra, i pociąg zniknął, uff, już, my, <laughs> już myślałem, że to nie będzie działać. Hide and seek zone, czyli musimy się teraz ukrywać, najprawdopodobniej przed Celine Snail, ponieważ Celine Snail cały czas nas goni. E, no nie, to jest jakiś, lab, jakiś mega labirynt. Którędy my mamy przejść? No przecież tutaj nie, nie wiemy, którędy iść. Czekajcie, tu jest jakaś chmurka, czy my musimy... O nie, no znowu jesteśmy przy wyjściu, no to którędy trzeba iść, żeby stąd wyjść? O, tu jakaś mała szczelina, ale... O nie, naprawdę? Przecież my tutaj będziemy potrzebowali z piętnaście minut, aby stąd... O nie, zbugowałem się. Aby stąd wyjść. O, tu coś jest! Found you! Znalazłam cię! O nie! Widzicie to? Da się tutaj wskoczyć?
Kotek Didi jakoś tutaj wskoczyła. Widzicie, tu jest oko od Celine Snail. Czy ona ma krew na ustach? Celine Snail ma krew na ustach. Uuu. O fuj, ciekawe kogo zjadła. Wow, no muszę wam powiedzieć, że ta lokalizacja jest dosyć ciekawa. Wygląda jak z Poppy Playtime Chapter dwa. W ogóle dajcie znać koniecznie w komentarzach, co wam się bardziej podoba. Czy Poppy Playtime, czy Garten of Banban. Każdy się śmiał z Garten... Jesteście po drugiej stronie tej drabiny. Każdy się śmiał na początku z Garten of Banban Chapter jeden, że to jest niby kolejna podróba Poppy Playtime, ale jak później się wszyscy dowiedzieli, że to tworzy dwóch braci i gierka naprawdę jest dosyć ciekawa, ponieważ chapter drugi już był dosyć mega, to ludzie już jednak zmienili zdanie i jest chapter drugi jest lepszy niż chapter pierwszy, natomiast Poppy Playtime jest tak, że chapter pierwszy był lepszy, a chapter drugi już miał bardzo kiepskie opinie. No i poza tym na Poppy Playtime chapter trzeci musimy pewnie znowu jeszcze z pół roku poczekać, aż wyjdzie. O nie, pociąg się wykoleił po raz kolejny. Co się stało z tym pociągiem? Kto tam znowu jest? Ej, ktoś tam jakieś oczy wysta... Kto to... Czy to jest szef Pigster, naprawdę? Czekajcie, my musimy tam szybko do niego iść. Którędy? Tędy? Bo ja chcę do niego pójść, ale tutaj jest bardzo dużo kolców. O, o. Szef Pigster, czyli szef kuchni Pigster, czyli świniozaur, nas obserwuje. A kto to tutaj jest? Co to jest za zielony stwór? Dajcie znać koniecznie w komentarzu, bo ja nie mam żadnego pojęcia, kto to jest. <laughs> Crazy zleciał, bo to jest taka dziwna drabina. O nie, jeszcze jeden potwór? Czy to jest Captain Fiddle? On jest taki jakiś dziwny. O, widzę, że kotek Didi tutaj wskoczyła. Ale wejść się dalej niestety nie da, bo to jest tylko i wyłącznie tekstura. O nie, i... O nie, zabiliśmy się. Ale mega dużo sekretów jest w tej gierce. Nowe postaci, nowe lokalizacje i jak sami widzicie, mamy teraz tutaj już wszystkich. Tu jest jakiś nowy Stinger Flynn, Captain Fiddles, Opila Bird, Banban, Banbaleena, Jumbo Josh, Silent Steve, Celine Snail, Chef Pigster, Nabnab i chyba, to jest chyba jego brat, tak mi się wydaje. Albo jego ojciec. No i ta postać, ja nie mam żadnego pojęcia, jak ta postać się nazywa. Co tu jest? The Outcasts? The Family. Czyli możemy iść albo tędy, albo tędy? Hmm, tutaj nie działa, więc musimy iść tą drogą The Family, okej? Tutaj znowu... Co tam się dzieje z tym blokiem? O nie, tutaj jakieś bloki się rozwalają. O nie, jesteśmy coraz to bliżej Chef Pigstera. Chef Pigster says, we always welcome warm as a toast. Zawsze was... <gasps> On tu stoi! Zawsze was witamy ciepło jak tosta. Ale ta świnka wygląda, to się naprawdę nazywa świniozaur. Is Chef Pigster purple? Czy Chef Pigster jest fioletowy? No nie, no jest różowy chyba, tak? Okej. Who made this obby? Burro Pinata. Burro Pinata stworzył te, to obby i już nie ma więcej pytań, naprawdę? Dobra, wskakujemy tutaj do wentylacji i wydaje mi się, że za chwileczkę to przejdziemy. Czekajcie, bo już tutaj Laura na nas czeka.
Co tutaj mamy? Tutaj znowu mamy Chef Pigstera Eat, Get More Bigger. Jedz więcej, bądź większy, rośnij. I tutaj znowu są te postaci, patrzcie! Co to są za zwierzątka? Ja jeszcze tego w Garten of Banban trzy nie widziałem. I co tutaj jest? Ale mi w ogóle... Obby ukończony! Uuu, udało się! Możemy tutaj wskoczyć? <laughs> Wow, to są niby takie kulki! Dobra, moi drodzy, jak zwykle macie tutaj listę wspierających, dziękuję, jesteście po prostu mega, pozdrawiam. Komentarze dnia, komentujcie koniecznie moje filmy, a być może pojawi się twój komentarz na odcinku, a my się widzimy w następnym. Na razie, dzięki, cześć!